Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra, i witam was w kolejnym odcinku z gry Lego Fortnite, tryb przygodowy. I cóż, ja sobie teraz porobię wszystko, co mogę porobić i myślę, że rano wybierzemy się z naszym przyjacielem Asem Przestworzy na pustynię po to, żeby zdobywać surowce, które są potrzebne właśnie do i ulepszania i tak dalej, rozwijania naszej wioski. Także widzimy się po cięciu. Witajcie Państwo, witajcie. Troszkę porobiłem przez noc. Okazuje się tak, że w sumie ta pochodnia mi już jest potrzebna. Co się okazało? Okazało się, że spisałem sobie wszystko. Jak widzicie, mam trzy, cztery, no trzy, powiedzmy trzy i pół miecza. Mam dwie siekiery ładne, mam kilof, który też myślę, że się przyda. Oprócz tego gościowi, który z nami podróżuje, też zrobiłem... Czekajcie, ja sobie tylko wybiorę kierunek. Dobra, w tamtą stronę gdzieś. Naszemu przyjacielowi, który z nami podróżuje, zrobiłem też siekierę, kilof i miecz. Miecz jeden albo dwa. Dałem, chyba tak jakoś. Mamy ze sobą szejk jagodowy. Tu już widzę skorupiaka, ale ta skorupa już jest nam niepotrzebna, bo my idziemy na pustynię. Hmm. Idziemy na pustynię w, w sumie w jednym, w jednym warunku, pod jednym warunkiem idziemy tam, że chcę przynieść. Spisałem sobie, jest nam potrzebne, o, znowu wilk. Tych to możemy tutaj rzeczywiście spotkać od groma. A, wy mnie w ogóle nie przejmujecie. Właśnie, czy ja mogę mięso zjeść, czy nie mogę? A, ono tak samo daje dużo. No, to czy jest sens w ogóle piec te mięso? Nie wiem. Także spisałem sobie i potrzebujemy, wam powiem tak, że... No nie, znowu ten... A rzucaj se. Widzę, że nie dasz nam spokoju, więc musimy cię zniszczyć. Dobra, ale teraz tak, wracając do tematu. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, byłem zły na to, że niestety e, No nie udało się mi nagrać, znaczy się nie udało się mi. Nie nagrały mi się dwa odcinki, jak już wspominałem. Niestety, ale mamy dość dużo już ulepszonego, do, ulepszonych rzeczy. I idziemy teraz w sumie na pustynię tylko po to, żeby znaleźć dużo więcej przedmiotów, bo potrzebna nam. Z tego, co sobie już spisałem tak na szybkiego. Dobra, nara. Dobra, teraz tak, pytanie, gdzie jesteśmy? To jest tam. Dobra, idziemy. A więc już wam... A, to pajączki. Dobra. E, już wam przeczytam. A więc tak, na szybkiego potrzebujemy piętnaście elastodrewna, dziewięć kij z elastodrewna, piętnaście obsydianu, dwadzieścia osiem obrobionego bursztynu, piętnaście sztabki miedzi, chociaż jeszcze nie wiem skąd to zdobędziemy. Tu żeśmy byli, czy nie? Pióro i ziarno pszenicy. Nie, niepotrzebne mi jest to. Yy, sztabka miedzi, obsydianowa płyta. Co to jest za tęcza? O, może podejdziemy od razu do niej. Yy, obsydianowa płytka, dwadzieścia pięć sztuk, sztabka miedzi piętnaście, łuska brutala, yy, jedna, piaskowy pazur, yy, piętnaście sztuk i piaskowa skorupa pięć sztuk. Do tego zrobiłem yy, kije ze słupkokorzeni i tak dalej. O! Dobra, ty sobie możesz ten. Mnie interesuje ta góra. Co to jest w ogóle? Czekajcie, ale ja mogę budować... Aha. Tylko one są małe.
Co to jest w ogóle za miejsce? No stąd jest tęcza. My jesteśmy na tęczy. Nie wiem, czy to jest jakiś... Yy... Nie, im się nic nie dzieje. Aha, z tego jest drewno. Okej, no to cóż mogę powiedzieć. Yy, pijemy szejka. W związku z tym, że jesteśmy na pustyni. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie pokonać tego całego brutala. Ale skąd, skoro on sobie chodzi tutaj... Nie wiem, do czego on strzela. Mniejsza z tym. My szukamy teraz tak. Tu są te śmieszne korzenie. Zobaczymy, czy to jest to elastodrewno całe. Nie, to jest drewno. To gdzie można spotkać to całe takie elastodrewno? Co to jest w ogóle? Dobra, skorupa się nam chyba też przyda. Dobra. Ja sobie może włożę tarczę na to miejsce. Czy ja jestem głodny? Jestem trochę głodny, więc zjemy. Dalej nie wiem, co z tą tęczą. Byłem na tej chmurce i dupa.
Dobra. Aha, to jest to, co wybija. Spoko. Teraz tak. Tu na tej górce byliśmy. Widzę, że tu jest jeszcze dużo marmura. W sumie nie wiem, czy to była ta górka, czy to była tamta górka. W sumie drewno się przydało, można powiedzieć. A on jak tu weszedł? Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. No, tutaj za bardzo bym powiedział, że nie ma nic. Jest marmur u góry, więc może się podbudujemy jeszcze do góry. W związku z tym, że tu nie jest tak wysoko, to wystarczą nam takie schody. A, ten co tam łazi. Tam za skałą jest ten cały brutal, to chyba on jest. Czy to można ciupać? Nie. Eee. O, proszę bardzo. Dobra, ale mamy... Coś ty, gościu, zrobił, jasny gwint. Czy tyś jest normalny? Ja se ciupię marmur, a ten mi pode mną tą.
Dobra. Chyba idzie noc. O, tego już nie mogę ściąć. Czy mnie stać na ognisko? Dobra, stać mnie. Także dzisiaj będzie noc na pustyni. Myślę, że wam wytnę to. Bo w sumie co tu będzie... Ja i tak będę czekał do rana, aż się rozwidni, bo chodzić po nocy jeszcze jak na dole jest brutal. Jesteśmy, jesteśmy i patrzcie się, co tu jest. Sorry za e, hałasy, ale żona się tutaj w pokoju hałasuje. Tu mamy brutala. Mógłbym czymś rzucić. O. Nie zainteresował się. Dziwne. Dobra, może niech on sobie idzie w swoją stronę. A my podróżujemy dalej. Co prawda mamy tutaj papryczki. Okej, jestem. Sorry, że taki odcinek będzie z wyrywkowy. Czekajcie, bo ja już teraz nie wiem. Słyszę tego potworka. Gdzieś go kurde słyszę, ale go nie widzę. Dobra, napiłem się znowu. I powiem wam tak, że... A, jest tam sobie chodzi. Dobra, to ty se chodź. Jak wygląda nasza mapa? Dobra, dobrze jesteśmy ustawieni. E, tu widzę, że jest trochę e, marmura. Ciekawe, czy to nie jest to elastodrewno. Jest daleko ten stwór? Trochę jest daleko, więc może się uda go ściąć. Gdyby to było elastodrewno, to już bym wiedział jak... Nie, to jest drewno. To w takim wypadku...
Chyba nas wyczuł, więc trzeba szybko spieprzać. Fragmenty budowania, schody, pyk. No, trzeba przyznać, że tutaj bardzo szybko się buduje. Dobra, no marmur pozbieramy. Jakby nie było. Marmur jest nam potrzebny. Ja od razu mówię sorry za taki odcinek, gdzie przerywam cały czas, robię wam cięcia, ale patrzę, bo czekamy na księdza z kolendą. A nie będę przecież siedział cały czas przy oknie i też nie wiem, kiedy przyjdzie. Dobra, okej, to by było. E, tam jest u góry, więc może sobie postawimy schody. A postawimy sobie tak. I kilofik. Aha, tu trzeba będzie się wspiąć znowu. Hmm. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może tak. Może tak i tak. O. Kurde. Mm. No. Tu bym mógł postawić. Dobra. Ty nawet tutaj, pomocniku mój zakichany, nie przychodź, bo jak mi zepsujesz tą drabinkę. Dobra, marmur nam jest bardzo potrzebny. Tak jak mówiłem. Marmur, ale nie tylko marmur, bo i wilki dobrze by było spotkać, więc myślę, że tutaj... E, czy jest tutaj coś na samej górze? No możemy pokombinować, myślę. A jakbym tak chciał na przykład. O. I git. Dobra. Mam ostrą papryczkę przy okazji. Tam widzę marmur na samej górze. Trzeba powiedzieć, że troszkę trzeba się na, nabudować, jeżeli chodzi o zdobycie tych surowców. Dobrze, że można cały czas schody stawiać, więc tutaj jakby padło. Mam nadzieję, że papryczki dają trochę jedzenia.
No zobaczmy w ogóle. Yy... No dają trzy na jedzenia, ale dają odporność na zimno. Nie wiem, czy to nie będzie kolidowało z naszym szejkiem. Niestety kończy się mi... Właśnie, skończył się mi kilof. Panie, czy ja bym mógł... Hmm. Chętnie pogadam. Chyba nie będę w stanie od ciebie... Raczej nie, więc... Hmm. Hmm. Co tu... Z... Tam też jest bardzo dużo marmura. O! Ciekawe, co on chce nam pokazać. Aha, pokazuje nam zejście. Tylko pytanie, jak żeśmy tutaj weszli. Myśmy weszli tu. Czy jak ja skoczę stąd, czy mi się coś stanie? Raczej nie. Dobra, gdzie jest ten kolorowy punkcik? No powiedz mi, że chcesz mi pokazać elastodrewno albo... Dobra, skorupa spoko. Co ty chcesz mi pokazać? Gdzie ty mnie ciągnie? A do lamy mnie ciągnie. Dobra, no mamy trochę rzeczy. Pogłaszcz. Eee... No dobra, dostaliśmy kuszę. Dostaliśmy pikantnego burgera. Proch górniczy, bośmy nie mieli. Jeszcze wilczy pazur był. Trochę rzeczy nam dali. I tu jest jakiś domek. I to jest niedaleko. Oczywiście w schowku nie ma nic. O, jakiś wilczek tu gdzieś. Dobra, ja widzę, że tak. Mieczyk się mi skończył.
No dobra, ale to co? No to wychodzi na to, że tak czy tak yy, wracamy chyba na pustynię, no bo on się bije z tym wilkiem? Nie wiem. A nie, tu jest. Dziwnie się teleportuje ten nasz gościu. Dobra, ale mamy stąd bardzo fajny widok. Tu widzę, że jest jakaś wioska. Znaczy opuszczony domek. No, muszę przyznać, że ten biom pustynny jest, widzę, bardzo duży chyba. Skąd ten wilk się tu wziął? O! Ara. Dobra, skoro mam wilczy pazur i ten to mięsko mogę sobie przełożyć tu. I mogę zjeść. Okej. Uuu. Czy ja chcę ziemię? Nie wiem. Bełty mogę wziąć. W sumie tyle. Czy ja mam coś, co ja bym mógł zostawić? Na razie wiecie co, mam... Dobra, tam była nasza chyba baza gdzieś. Czy mnie stać na ognisko? Nie stać mnie na ognisko. Niestety, nie stać mnie na ognisko. I czuję zimno. Ale mam pochodnie, więc nie jest źle. Mam siekierę. Dobra. Jedno drewno mam. Drugie. Nie, muszę przyznać, że chodzić tutaj po nocy rzeczywiście jest ciemno. Myślę, że zrobimy sobie tak, że zrobimy sobie tu ognisko i tu będzie taka jakby tymczasowa baza. Mogę zrobić sobie... O, mamy tutaj dynamit. Więc myślę, że zrobimy sobie cięcie i widzimy się znowu rano na eksploracji. Dobra, jak widzicie, zostawiłem moją postać na dachu, bo poszłem do toalety i była noc. Stałem na dachu i niestety zginąłem. Niestety zginąłem. W sumie nie wiem, co mnie zabiło. Mm.
Dobra, widać, gdzie jest plecak, więc myślę, że mógłbym przejść tutaj łąkami i tu blisko do plecaka. Więc yy, wybierzmy się tam. Tylko że ja sobie jeszcze zrobię może... Myślę, że mam składniki chyba gdzieś, żeby zrobić sobie jednego szejka w razie czego. Yy, tu nie. A tu? Dobra, mamy mleko i mamy śniegojagodę. Dzięki temu możemy zrobić chyba, tak mi się zdaje przynajmniej. Dobra, dwie śniegojagody i jedno mleko daje nam szejka e, śniegojagodowego, który daje nam odporność na ciepło. Ok. I w tym odcinku już będę powoli kończył. E, I będę się chciał postarać w przyszłym odcinku od, odebrać w sumie e, mój plecak i z tego co widzę będę musiał sobie zrobić dużo więcej kilofów. Więc zobaczmy sobie jeszcze, co tutaj potrzeba. Kij z słupko korzenia. Dobrze, że jesteśmy w bazie. W sumie to nawet dobrze wyszło. Wezmę sobie tego słupko korzenia. Przerobię sobie na kij. Wezmę, zrobię, nie wiem, z dwadzieścia tych y, kijów. I w przyszłym odcinku będę miał, z, powiedzmy, nie wiem, dwa trzy kilofy. I wybierzemy się tam po to, żeby właśnie kopać marmur, dalej walczyć, no i, i zdobywać surowce, bo one są nam potrzebne do ulepszania bazy i różnych tutaj warsztatu, ulepszanie bazy, robienie lepszych narzędzi, więc myślę, że powiem tak szczerze, bardzo jestem zadowolony, że zobaczyłem recenzję Quaza. Muszę przyznać, jestem wciągnięty. Rzeczywiście biomy są porobione fajnie. Te wszystkie... To, że giniemy, to, to wiadomo, w grach survivalowych to można powiedzieć, to jest standard. No i cóż, ale muszę przyznać, gra jest wciągająca. Także będą na pewno z tego odcinki dalej. Na razie nie myślę porzucać serii. Zobaczymy, co jeszcze można odkryć, bo jak widzicie, z każdym innym surowcem odkrywamy nowe narzędzia, nowe struktury, nowe warsztaty. Także jest to bardzo ciekawe. Tyle ode mnie. W kolejnym odcinku widzimy się już przy plecaku. Trzymajcie się, tyle ode mnie.